sześć prawy. sześć lewy. Długi, sześć prawy. I sześć prawy. pięć lewy. cztery lewy, zacisk. sześć prawy. trzy prawy. trzy prawy. Długi, cztery lewy. Długi, sześć prawy, zacisk. trzy prawy. sześć lewy. dwa lewy. Długi, sześć prawy, otwarty. I cztery prawy. Długi, cztery lewy. Szczyt. trzy prawy. sześć prawy. Ostrożnie, sześć prawy. dwa lewy, zacisk. sześć prawy. pięć prawy, otwarty. Ostrożnie, trzy lewy. sześć lewy. sześć lewy. trzy lewy. Długi, sześć prawy. sześć lewy. Ostrożnie, trzy prawy. Długi, cztery prawy. Długi, sześć lewy, otwarty. Ostrożnie, cztery prawy, zacisk. trzy lewy, zacisk. Długi, cztery prawy. I sześć lewy. cztery prawy. dwa lewy, zacisk. trzy prawy. trzy lewy. Długi, trzy prawy. Długi, cztery lewy, zacisk. cztery prawy.
trzy, lewy, zacisk. sześć, prawy. trzy, lewy, nie tnij. cztery, prawy, nie tnij. trzy, lewy. sześć, prawy. Długi, trzy, lewy. trzy, prawy, nie tnij. sześć, lewy, ok. pięć, prawy. sześć, lewy. sześć, lewy. pięć, prawy, otwarty, długi, trzy, lewy, na asfalt. sześć, lewy. Możliwa hopa. Skrzyżowanie, dwa, prawy, nie tnij. cztery, prawy. Długi, pięć, lewy, zacisk. pięć, prawy. trzy, lewy. sześć, prawy. dwa, prawy. Ostrożnie, trzy, lewy. trzy, prawy. Możliwa hopa. Długi, trzy, lewy, po zewnętrznej. sześć, prawy. Ostrożnie, cztery, lewy. pięć, prawy. trzy, lewy. pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. cztery, lewy. sześć, prawy. Skrzyżowanie, jeden, prawy. cztery, prawy. sześć, lewy. dwa, lewy. Długi, pięć, prawy, otwarty.
Długi, cztery, lewy. dwa, prawy. trzy, lewy, zacisk. cztery, lewy. Długi, dwa, prawy. sześć, lewy. Szczyt. sześć, lewy. Uwaga, sześć, lewy. sześć, prawy. Lewy. I pięć, prawy. cztery, lewy. trzy, lewy. cztery, prawy. trzy, lewy. sześć, prawy. Długi, cztery, lewy. pięć, prawy. trzy, lewy. sześć, lewy. pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. sześć, prawy. cztery, lewy. cztery, lewy. Skrzyżowanie, trzy, prawy. OK.